Chcesz inwestować na rynku nieruchomości? Dołącz do deweloperskich zysków. Witamy na pokładzie projektu Pasywny deweloper. Inwestujesz w nieruchomości bez ich nabywania, uzyskujesz atrakcyjne stopy zwrotu, a Twoja inwestycja jest objęta specjalnym programem ochrony inwestora. Poznajmy bliżej projekt Pasywny deweloper. Pasywny deweloper to unikatowe przedsięwzięcie realizowane przez Crowder S A, przygotowane dla osób, które chcą dołączyć do deweloperskich zysków. Oferta została specjalnie przygotowana dla tych inwestorów, którzy unikają nadmiernego ryzyka, ale oczekują atrakcyjnego pasywnego zysku z nieruchomości. Na czym to polega? Udzielasz pożyczki spółce deweloperskiej z grupy Crowder S A. Zgromadzone środki wykorzystywane są na realizację budowy osiedli małych i tanich domów jednorodzinnych w zabudowie szeregowej lub bliźniaczej. Osiedla te budowane są w oparciu o wystandaryzowane projekty i sprawdzone koncepcje deweloperskie. Stanowią one atrakcyjną alternatywę dla drogich mieszkań w miastach. Cały proces, od zakupu gruntu, przez budowę, aż po sprzedaż gotowych nieruchomości, jest zarządzany przez wykwalifikowany zespół Crowder S A we współpracy z zaufanymi partnerami. Inwestor uczestniczy w podziale zysku, więc zarabia razem z nami przy sprzedaży wybudowanych lokali. Jaka może być stopa zwrotu? Zacznijmy od tego, że aktualne oprocentowanie lokat dwunastomiesięcznych w dziesięciu największych polskich bankach wynosi od pięciu do dwóch przecinek dwadzieścia pięć procent brutto. Natomiast pasywny deweloper oferuje od trzech do niemal czterech razy więcej. Inwestor posiada status pasywnego dewelopera i ma od dwudziestu trzech do dwudziestu ośmiu procent udziałów w zysku osiągniętym przez spółkę celową realizującą projekt, co stanowi około dwunastu do czternastu procent w skali roku, w zależności od wysokości zainwestowanej kwoty. A to oznacza, że pasywny deweloper w perspektywie dwóch lat może otrzymać zysk brutto z pożyczki w wysokości od dwudziestu czterech do dwudziestu ośmiu procent od zainwestowanej kwoty. Szczególny nacisk kładziemy na ochronę inwestora, dlatego pożyczka objęta jest specjalnym programem ochrony inwestora. Pierwszym elementem programu ochrony inwestora jest obowiązkowy nadzór niezależnego administratora hipoteki i zabezpieczeń, który ustanawia i kontroluje zabezpieczenia w imieniu pożyczkodawców. Administratorem tym jest kancelaria prawna, która działa zawsze w interesie pożyczkodawcy. Drugim elementem programu może być zastaw rejestrowy na udziałach spółki celowej, będącej właścicielem gruntu i realizującej inwestycje. Trzecim elementem jest ustanowienie hipoteki na gruncie zakupionym przez spółkę celową do realizacji projektu deweloperskiego, z wpisem na pierwszym lub drugim miejscu, w zależności od projektu. I czwartym elementem programu ochrony inwestora jest zawsze poddanie się egzekucji z majątku przez spółkę celową będącą właścicielem gruntu i nieruchomości w tak zwanym trybie trzech siódemek.
Z projektem Pasywny deweloper nie tylko inwestujesz i zyskujesz, stajesz się partnerem naszego sukcesu w dużej ogólnopolskiej akcji Deweloperskie pięćset plus, w której planujemy zbudować w kilka lat łącznie pięćset małych domów w całej Polsce. Czekamy na Ciebie na pokładzie projektu Pasywny deweloper. Budujmy razem przyszłość. Wejdź na stronę pasywny deweloper kropka p l, zobacz materiały informacyjne i zadzwoń do nas.